Cześć! Czy można spotkać Świętego Mikołaja? Jaki ma kanał na YouTubie? Taki! Proszę Państwa, to są paczki od warsztatu Podgórzyńska. Wpadajcie do gościa, ponieważ on mi wysłał takie dwie mega paczuchy. No i my idziemy sobie zobaczyć, co tam w pośrodku siedzi. Rozwalimy ich, rozprujemy ich właśnie takim nożykiem sobie. Ja już nie odpakowywałem, więc to będzie taka premiera rozpakowywania. Nie wiem teraz, jak to postawić, żeby było ciekawiej. Zrobię jedna z lżejsza, lżejsza ta paczka. Więc rozpruwamy. Dobrze widać, dobrze widać. Tak. Ale zapakował. No i już coś tutaj nie ładuje. Tu mamy jakiś ekspres do kawy, czy co? Będzie do rozbiórki. A, kurwa, coś się tam wyleciało. No zajebiście. Coś takiego. O, mikser Silvercrest. Różowy, który już rozbierałem. Będzie nadziocha. O, tutaj taki odkurzacz fajny. No pierdolę, ja. Nawet działa. Chyba sobie zostawię, nie? Trafo jakieś skołuję i... <laughs> To kurde. Fajny odkurzacz. No i tutaj co w tym jest? Rozprujemy gościa. Cyk. Kolejny ekspresik mamy. Jakiś taki fajny, chyba będę kawy robił sobie. No, będzie chyba do rozbiórki. Bosch. Ekspresik jakiś do kawy. No, świetna paczka. Kurde kolego.
Takich gości to ja lubię. Zazwyczaj nie robię, nie robię reklamy za paczki, ale zawsze za darmo wszystko robię. Reklamy, nie? To są paczki od warsztatu Podgórzyńska. Patrzycie na odpakowywanie drugiej paczki. Wpadajcie do gościa, bo to jest super gość. Robi tam ze samochodami. No i ja się z nim umówiłem, że właśnie że ma tam coś dla mnie, jakieś reszty. No ale takich gadżetów to ja się nie spodziewałem, że aż tak, tak mega będzie. No. O kurwa, co to jest? To jest coś do samochodu. Będzie do rozbiórki aluminium. No i kolejny odkurzacz. Ten już nie działa. A działa. Gościu też działa, no ale słabo. No. <laughs> Gościu <coughs> Gościu pozamiata. Kolejna jakaś część. To jest chyba jak się hamulce czy co, nie? Super, będzie aluminium do wydobycia. Na pewno. Takie śruby mam, takie torksowe. Super. No i kolejna trzecia część. No i tutaj też są jakieś hamulce. No i wanna. Aluminiowa, no kurde. Odlew aluminium czysty, no. Ja pieprzę. Kurde, no gościu, a to jest wanna na oliwę. No kurde, z podjarki muszę to zważyć. Pauza. Tak, wanna idzie na wagę. O ile się uda. Kurde. Dwa i pół kilograma prawie, no. Prawie trzy kilogramy taka wanna. A jeszcze coś tam mamy w pośrodku tam. Lata. No i ten. Do samochoda klapa. Kurde. Niedawno też naprawiałem samochód. I taką klapę właśnie kupowałem, więc mam rezerwną taką też. No i też muszę kiedyś rozebrać na aluminium. I takie pierdołki.
No kurczę, podsumowanie musi być teraz. Pauza. No i co dostałem od Mikołaja? Paczki dwie od warsztatu Podgórzyńska. Tylko ten kanał, tam chodźcie naprawiać swoje samochody. Jest to gościu, który naprawia samochodziska, gnaty, fury, czy też jak się to nazywa po polsku inaczej. Więc, kurde no, jestem... No nigdy się nie spodziewałem, że z takiego hobby kanału może coś takiego, że mi ludzie będą wysyłali paczki, jest to ekstra mega uczucie. No i zobaczymy, co nam tam Warsztat Podgórzyńska kanał, wpadajcie do gościa, link będzie w opisie. Wysłał cztery takie jakieś hamulce, czy co to jest. Tutaj tą klapę do ssania jakiegoś samochoda. Kiedyś też taką już musiałem kupić. Dwa odkurzacze. Jeden nawet sprawny, fajnie. No dwa sprawne, no ja pierdolę. <laughs> Silvercrest. To już kiedyś rozpieprzałem tutaj na kanale u mnie. Wannę aluminiową, która ma około trzech kilogramów. Będzie odlew aluminium. Tu taki oto bleh, ekspres do kawy. Ekstra zajebisty. No i drugi ekspres do kawy, proszę Państwa, bo Bosch, wszystko to będzie. Tutaj te dwa goście będą rozpierdolone młotem. No i co? No i kurde, no. Normalnie podjarka. Czy powiedzcie, czy, czy to zwykły, czy to zwykły fan, czy też kolega wysyła takie paczki zajebiste. No kurczę, jestem mega ucieszony, normalnie. Dzisiaj zrobiłeś mi. Co dzisiaj? Ja znam się z gościem chyba ani nie miesiąc. No i już takie dziwolągi mi wysyła, więc wpadajcie do niego. Kanał Warsztat Podgórzyńska. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. No i ja mam <laughs> sporo roboty znowu. Miejsca trochę brak, ale to się roz, rozpierdoli wszystko, roz, rozdemontuje na kolorki. Tutaj te dwa odkurzacze, tutaj ten mikserek, no i te dwa tostry. Na kolorki pójdą, tu będzie aluminium. Tu te hamulce takie porządne, ile to, ile to waży te hamulce. Normalnie Mikołaj przyszedł. Kilo siedemset jeden taki hamulec. Jak się obraz rozostrzył. dziewięćset osiemnaście gramów ta klapa ma. No i co tam, kurde, no po prostu podjarka jak nie wiem co. Tyle dziwolągów. No ta wanna oczywiście, odlew aluminiowy. Jest czyste prawie aluminium, tylko śrubka trzeba wykręcić. Będzie, kurde, zysk piętnaście złotych, tylko jak na to patrzę. Tylko za tą wannę, no i za resztę po prostu będzie kasa, będzie wszystko. Dzięki ci kolego, wpadajcie do kolegi Warsztat Podgórzyńska, tam naprawiać swoje samochody, gnaty, czy też fury.
Polecam ten kanał bardzo. Nie, jak mówiłem, nie robię reklamy. Za paczki zawsze za darmo, jak ktoś słusznie napisze. No ale kurde, no to jest po prostu ekstra odcinek dla tego kanału. Pozdrawiam wszystkich. Dziękuję, że patrzycie. No i w kolejnym niedzielę o dwunastej dalsza rozwałka jakiegoś sprzętu na metale kolorowe. Cześć! No a to będzie ten sprzęt stary komunistyczny E T A zero dwadzieścia dwa, taki ten czerwony. Będzie mega odcinek. Zobaczycie, jaki tam mega silnik komun komuniści wstawili. No i co? Do widzenia. Cześć, miłej środy.